Dzień dobry w kolejnym odcinku podcastu Magda Gruszka, Kwadrans Psycho. Zatrzymaj się na chwilę. Nie musisz nic robić. Chciałabym, żebyś przez moment wsłuchała się w swój wewnętrzny dialog. Jakim słowem najczęściej zaczynają się Twoje myśli, kiedy myślisz o obowiązkach, zmianie i życiu? Czy to są słowa muszę, powinnam, nie mam wyjścia? Ten odcinek jest o słowach kluczach, o słowach, które nie są neutralne. One nie tylko opisują rzeczywistość, one organizują emocje, napięcie w ciele, motywację i relację z samym sobą. W psychologii od dawna wiemy, że język to nie tylko sposób mówienia, to sposób doświadczania. W nurcie poznawczo-behawioralnym Aaron Beck od lat mówił o tym, że to nie sytuacje wywołują emocje, tylko znaczenia, jakie im nadajemy. Język jest właśnie nośnikiem tych znaczeń. Dlatego jedno słowo potrafi zmienić całe doświadczenie. Nie dlatego, że jest magiczne, tylko dlatego, że niesie ze sobą określony sposób interpretacji świata. A znaczenia mają formę słów. Z kolei w psychodynamicznym rozumieniu język jest też zapisem relacji. Takim śladem tego, jak mówiono do nas, kiedy byliśmy dziećmi. Dlatego, kiedy ktoś mówi ja muszę, to ja słyszę nie tylko zdanie, ja słyszę historię. Chciałabym na chwilę zatrzymać się przy jednym bardzo ważnym obrazie. Mianowicie słowa działają jak kotwice. Nie w sensie metaforycznym, tylko w bardzo dosłownym, neuropsychologicznym sensie. Kiedy jakieś słowo jest powtarzane przez lata w określonym kontekście emocjonalnym, w napięciu, w lęku, w presji, wówczas ono zaczyna uruchamiać cały stan, a nie tylko znaczenie. I to nie jest już tylko słowo, to jest wówczas cały pakiet, jak emocja, napięcie w ciele, sposób oddychania i pozycja wobec świata. Więc jeśli przez wiele lat słowo muszę pojawiało się w sytuacjach stresu, oceniania, braku wyboru, to wówczas ten układ nerwowy nauczył się prostego skrótu. Muszę równa się zagrożenie. I potem, nawet gdy realnego zagrożenia nie ma, wystarczy jedno słowo, żeby ciało zareagowało. I to działa podobnie jak w warunkowaniu klasycznym, tylko że tutaj dzwonkiem nie jest dźwięk, ale język. Daniel Siegel pisał, że mózg nie odróżnia przeszłości od teraźniejszości, jeśli bodziec jest wystarczająco podobny. Dlatego jedno słowo może uruchamiać cały dawny stan. I dla układu nerwowego nie liczy się to, że dziś jestem dorosła, samodzielna i mam wybór, tylko liczy się to, że coś brzmi znajomo. Dlatego czasem jedno zdanie potrafi odebrać nam energię, wywołać opór albo uruchomić wewnętrznego krytyka. I uwaga, to nie dlatego, że jesteśmy leniwi, tylko dlatego, że to kotwica, która została kiedyś wbita bardzo głęboko. I to jest moment, w którym możemy zadać sobie pytanie. Nie, co jest ze mną nie tak, tylko kiedy i po co ten mechanizm się u mnie ukształtował. Ale wróćmy się na chwilę i zastanówmy się, skąd bierze się to nasze muszę. Bardzo często, kiedy słyszę słowo muszę, nie myślę wówczas o dorosłym człowieku, tylko myślę o dziecku. O dziecku, które nauczyło się, żeby było spokojnie, bezpiecznie i przewidywalnie, trzeba się jakoś zachowywać. John Bowlby, twórca teorii przywiązania, pokazywał, że dziecko uczy się świata poprzez relację i buduje w sobie wewnętrzną mapę świata z charakterystycznymi punktami. Kim jestem? Jacy są inni? I czego mogę się spodziewać? I jeśli bliskość była warunkowa, język wewnętrzny też staje się warunkowy. Jestem okej, kiedy spełnię.
Jeśli opiekun był dostępny i regulujący, to wówczas ta mapa mówi: jestem ważna, nawet kiedy czegoś nie zrobię idealnie. Ale z kolei jeśli miłość, spokój albo uwaga pojawiały się głównie wtedy, gdy dziecko było grzeczne, nie sprawiało kłopotów i spełniało oczekiwania, to ta mapa zaczyna brzmieć inaczej. Żeby być w relacji, muszę. I to muszę wówczas zostaje. Nie jako decyzja, ale jako odruch. I zewnętrzny głos z czasem staje się wewnętrzny. Z kolei w psychodynamicznym rozumieniu ten wewnętrzny głos, muszę, bardzo często jest tym, co Freud nazwał superego, uwewnętrznionym głosem norm, oczekiwań i relacji z ważnymi dorosłymi. I to nie jest nasz wybór, to jest echo relacji. W teorii miało ono pomagać żyć wśród ludzi. W praktyce bywa surowe, bezlitosne i bardzo lubi słowo musisz. Chciałabym powiedzieć jeszcze bardzo wyraźnie, że słowo muszę nie jest twoją wadą charakteru. Dla wielu osób było ratunkiem, sposobem na porządek w chaosie, na przewidywalność i na przetrwanie relacji, które były trudne albo wymagające. To strategie, które powstały z wrażliwości i inteligencji. Problem zaczyna się wtedy, gdy one nadal rządzą, choć warunki dawno się zmieniły. Myślę, że to tak, jakby cały czas jechać z ręcznym hamulcem, bo kiedyś droga była śliska, ale dziś asfalt jest suchy, a ciało nadal w napięciu. W terapii nie chodzi o to, żeby ten hamulec wyrwać. Chodzi o to, żeby zobaczyć, po co on tam jest i czy naprawdę potrzebny jest w każdej sytuacji. Jedna z pacjentek przyszła do mnie kiedyś z ogromnym napięciem. Zmęczona, rozdrażniona, z poczuciem, że ciągle jest czegoś za mało. Jej opowieść była pełna zdań zaczynających się od muszę. I kiedy zaproponowałam, żeby spróbowała czasem mówić wybieram albo chciałabym, powiedziała, że to brzmi sztucznie i tak jakby odpuszczała.
I to było bardzo ważne, bo dla niej słowo muszę było bezpieczne, znane i chroniące przed rozpadem. I zmiana zaczęła się dopiero wtedy, gdy zobaczyłyśmy, jaką funkcję pełni to słowo. Oczywiście nie było to od razu, tylko powoli i na początku w jednym zdaniu dziennie. A po czasie powiedziała: ja robię wciąż te same rzeczy, ale przestałam się do siebie odzywać jak do kogoś, kogo trzeba pilnować. Słowo chcę nie oznacza, że coś jest łatwe. To oznacza, że mam głos. Nie chcę tego robić, ale wybieram to, bo to jest dziś dla mnie ważne. To zdanie nie zaprzecza trudności, ale przestaje traktować siebie jak narzędzie. Badania nad motywacją pokazują, że nawet minimalne poczucie wyboru zmniejsza opór i wewnętrzną walkę. Bo to nie jest zmiana języka po to, żeby być lepszą wersją siebie, tylko to jest zmiana języka po to, żeby przestać być swoim przeciwnikiem. Bardzo często, kiedy ktoś próbuje zmienić język, pojawia się nie ulga, ale lęk. W psychodynamicznym sensie słowo muszę jest częścią superego, które chroni przed chaosem. W teorii przywiązania opór pojawia się tam, gdzie kontrola była jedną formą bezpieczeństwa. W wielu współczesnych podejściach terapeutycznych, także w terapii schematów, opór nie jest traktowany jako problem, tylko jako część ochronna. Coś w nas boi się, że bez muszę wszystko się rozsypie. I opór nie jest sabotażem, tylko jest informacją. Coś bardzo ważnego trzyma mnie w całości. Idźmy dalej i zobaczmy, co dzieje się w ciele, kiedy mówimy słowo muszę. Stephen Porges, twórca teorii poliwagalnej, pokazuje, że układ nerwowy nie reaguje na logikę, tylko na sygnały bezpieczeństwa lub zagrożenia. Słowa takie jak muszę bardzo często brzmią dla ciała jak brak wyjścia, a to jest jeden z najsilniejszych sygnałów zagrożenia. Więc jeśli na słowo muszę czuję napięcie w ciele, to nie jest przypadek. Układ nerwowy reaguje szybciej niż myślisz. I Stephen Porges pokazał, że brak wyboru brzmi dla ciała jak zagrożenie. Słowo muszę bardzo często brzmi dla ciała jak nie ma wyjścia.
A kiedy ciało to słyszy, uruchamia mobilizację, napięcie i czujność. Ale z kolei jeśli jest tego za dużo, pojawia się wycofanie, zamrożenie i demotywacja. Słowa takie jak wybieram, na dziś tyle mogę, sprawdzam, co jest możliwe, chciałabym, nie zmieniają rzeczywistości, ale zmieniają sposób, w jaki ciało w niej jest. I dlatego praca z językiem nie jest tylko pracą z myślami. To jest praca głównie z regulacją. Mamy jeszcze różnice indywidualne, czyli dla kogo jest to najtrudniejsze. I myślę, że ten temat szczególnie mocno dotyka osób z rodzin o wysokich wymaganiach, osób, które wcześniej musiały być dorosłe, na przykład zająć się rodzeństwem, osób wysoko funkcjonujących, odpowiedzialnych i osób pracujących w zawodach pomocowych. U tych osób słowo muszę bywa częścią tożsamości. Ja jestem tą, która daje radę. I wtedy zmiana języka często dotyka pytania, kim ja będę, jeśli trochę odpuszczę. Z kolei Bessel van der Kolk pokazuje, że w stanach zamrożenia ciało traci dostęp do impulsu chcę. To nie jest brak motywacji, to jest sygnał przeciążonego układu nerwowego. I czasem ktoś po prostu mówi, ja nie chcę nic. Wówczas jest to bardzo ważna informacja, bo często oznacza zmęczenie, wypalenie, depresję albo zamrożenie. Wtedy zmiana słów nie wystarczy i nawet czasem w ogóle nie jest na nią moment. Wówczas najuczciwsze zdanie może brzmieć: na dziś nie chcę. I to też jest informacja. Chciałabym również zaznaczyć, że zmiana języka nie leczy traumy, nie zastępuje terapii i nie jest techniką naprawczą. Czasem język zmienia się po to, jak pojawi się więcej bezpieczeństwa, ale nie odwrotnie. I proszę, potraktuj ten odcinek nie jako instrukcję, ale jako zaproszenie do uważności. A na sam koniec chciałabym Cię zaprosić do bardzo prostego spojrzenia. Czy język, którym do siebie mówisz, jest formą relacji? Bo możesz mówić jak surowy rodzic, kontroler albo ktoś, kto ciągle sprawdza, czy już jest wystarczająco.
Ale możesz też powoli uczyć się mówić do siebie jak ktoś, kto widzi wysiłek, ktoś, kto rozumie ograniczenia, ktoś, kto nie straszy konsekwencjami na każdym kroku i kimś, kto widzi ograniczenia i potrzeby. Kristin Neff, badająca współczucie dla siebie, pokazuje, że sposób, w jaki mówimy do siebie w trudności, bezpośrednio wpływa na zdrowie psychiczne. Bo nie chodzi o idealny język, tylko chodzi o bardziej ludzki, bo to, jak do siebie mówisz, staje się klimatem, w którym żyjesz na co dzień. Więc na koniec zostawiam Cię z trzema pytaniami. Pierwsze, czyje muszę słyszysz w swojej głowie? Drugie, co by się zmieniło, gdybyś miała, miał pięć procent wyboru? I trzecie, jakim tonem mówisz do siebie? I czy powiedziałabyś, powiedziałbyś tak do kogoś bliskiego? Słowa nie są niewinne, ale mogą stać się bardziej ludzkie. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji i kolejnego podcastu. Cześć!